Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Strefy Wyborowej. Dzisiaj temat, myślę sobie, całkiem ciekawy, szczególnie dla tych, którzy chcieliby pobawić się tak jak ja w domowego fryzjera. Na początku zaprezentuję efekty, tak byście wiedzieli, o czym w ogóle rozmawiamy, a więc pokażę Wam 360 stopni, jak wyszło mi to strzyżenie. Jak sami zdążyliście zauważyć, do ideału sporo brakuje. Nie będzie to tak idealne cięcie, jak zrobi to wasza ulubiona pani fryzjer lub pan fryzjer. Ale jesteście w stanie to wykonać samodzielnie w własnych czterech ścianach. Jak? No, to pytanie zadaje mi wiele znajomych i członkowie rodziny. Adrian, jak ty to robisz, że strzyżesz się w miarę równo, tak, że nie ma schodów, cieniujesz te włosy i jakoś to wygląda? Otóż odpowiedź jest dość prosta. Przede wszystkim używam dobrej jakości maszynki do strzyżenia oraz pasty do włosów, która nie skleja ich tak jak żel albo guma. Mam tutaj dla Was prawdziwą perełkę. Jest to pasta matująca do włosów GOLDWELL STYLESIGN. Ten produkt generalnie używam od jakichś 3 lat. Jest bardzo wydajny, ponieważ taka buteleczka 100 ml starcza mi na około pół roku, a praktycznie codziennie albo co drugi dzień wyciskam po małej ilości tej pasty. Jest to takiej przyjemnej teksturze, konsystencji, przepraszam. Łatwo zmywalne, ale tak naprawdę nie zostawia żadnych śladów na włosach. I dlatego właśnie polecam wszystkim, którzy mają dość wszelkich żeli, brylantyn, które sklejają, nabłyszczają te włosy, no chyba że komuś na tym zależy, żeby to było tak widoczne, natomiast no tutaj to tak naprawdę nie widać, że macie coś na włosach. Ale jest bardzo odporna na warunki atmosferyczne, nawet w lekkim deszczu spokojnie wasza kreacja przetrwa. Oczywiście jest to jedno z banalniejszych cięć męskich. Nie wymaga to jakichś niesamowitych umiejętności manualnych. Fryzjer zrobiłby to zapewne z tak zwanymi zamkniętymi oczami. Dla mnie, amatora, jest to jakieś 20 do 30 minut w skupieniu. Naturalne jest, że strzyżenie kogoś przysporzy Wam mniej trudu niż strzyżenie samego siebie. Widzicie przecież wtedy głowę z szerszej perspektywy. Strzygąc się samodzielnie, musicie mieć co najmniej dwa lustra. To, w które patrzycie, i jakieś wsteczne wspomagające, by uchwycić tył głowy.
Ja używam tylko maszynki, nie potrzebuję nożyczek. No dobrze, ale pewnie pytacie, skąd w ogóle pomysł na samodzielne strzyżenie? Przecież fryzjer to nie majątek. No nie chodzi tutaj o pieniążki, chociaż <laughs> trzeba przyznać, że w ostatnich latach usługi fryzjerskie poszły naprawdę w górę. Ja pamiętam z 10 lat temu, no to mogłem pójść do fryzjera za 15 zł, 18 zł, a mieszkam w Warszawie. W tej chwili no to tak naprawdę poniżej chyba 30 zł to nigdzie się nie ostrzyżemy. No chyba że znacie takich fryzjerów, może macie jakieś z nimi tam układy, rabaty dla wieloletnich klientów, to być może tak. No ale wracając do meritum, czyli skąd taki większość z Was pomyśli szalony pomysł na samodzielne strzyżenie? Otóż no, ja strzygę się dosyć często i tak naprawdę zapisując się do fryzjera zawsze musiałem uzupełnić to w kalendarzu, to nie były zawsze te same dni, były różne godziny, ja o tym czasami nie pamiętałem, nie zwróciłem uwagi. Zdarzyło się, że do mnie fryzjerka potrafiła zadzwonić w czwartek o 19:00, Panie Adrianie, gdzie pan jest? Miał pan być 15 minut temu. No, ja z reguły jestem słowny, nie lubię się spóźniać i tak dalej, ale właśnie miałem takie sytuacje. No i tak naprawdę nie chciało mi się tego pilnować. Ja też mam różne godziny pracy, czasami obsługuję klientów, którzy potrafią jeszcze zadzwonić po 17, czasami wcześniej kończę pracę. I generalnie rzecz biorąc, nie chciałem być uzależniony od osoby, z którą się umawiam. To też zawsze jest jakiś tam dojazd, powrót, ten czas właśnie na ubranie się, później i tak jak wróciłem, to często musiałem tą głowę umyć, więc tak naprawdę wychodziło na jedno, jeśli chodzi o czas, bo w domu ostrzygłem się w 20-30 minut, 10 minut tam szybki prysznic i tak naprawdę posprzątać 5 minut. Chodziło mi jakieś 45 minut, tak samo jak jechałem do fryzjerki. Oczywiście lubię fryzjerkę, do której chodziłem, robiła to dobrze, nigdy złego słowa nie powiem. Chodziłem do kilku fryzjerek w życiu. No i tak naprawdę to moje strzyżenie niewiele odbiega od tego strzyżenia. Być może część z Was powie, no nie byłeś w dobrym salonie fryzjerskim. No być może tak, no nigdy nie strzygłem się, nie wiem, za 100 złotych, ale no nie mam też takiej potrzeby, ja nie występuję w jakichś programach telewizyjnych przy publiczności, nie wiem, 100-200 tysięcy ludzi, także tutaj nagrywając te filmy na YouTubie nie ma czego się wstydzić i generalnie rzecz biorąc to, co zrobię sobie sam, no to jest dla mnie wystarczające, a tak jak mówię, strzygę się dosyć często, bo jest to nawet co półtora tygodnia. Włosy mi bardzo szybko rosną. Generalnie no zasada jest taka, im częściej się strzyżecie, tym szybciej odrastają, ale jest to też chyba oznaka dobrej kondycji, zdrowia. Co do samej maszynki, jest to, jak wspomniałem, Remington, znana marka o korzeniach amerykańskich. Natomiast, no wiadomo, dzisiaj to już jest wszystko made in China, ale to jest akurat dobrej jakości sprzęt. Po pierwsze, Możemy zasilać tą maszynkę z sieci, ale także ma wbudowany akumulator, więc jeżeli nie macie gdzieś tam przedłużacza, jest daleko, no to możecie po prostu sobie bezprzewodowo jej używać. Nie jest głośna, zobaczcie sami. Ja tak specjalnie ją oddalam i przybliżam do mikrofonu. Nie ma tragedii, jest na pewno cichsza niż wszystkie Philipsy, jakie do tej pory miałem, a miałem ich już chyba z 3 modele na przestrzeni dekady. Przede wszystkim, co jest innowacyjnego jak dla mnie w tej maszynce w porównaniu właśnie z tańszymi modelami Philipsa, mamy tutaj wajchę. Tą wajchą, tą dźwignią możemy sobie regulować wysunięcie stopniowo ostrzy. Czyli dzięki temu jesteśmy w stanie strzyc praktycznie od skóry, od zera, poprzez tam jakieś dziesiąte milimetrów, więc jesteśmy w stanie sobie bez schodków wycieniować od skóry w górę fryzurę. Mamy w zestawie także bardzo dużo nakładek. Ta jest najdłuższa, 25 mm, ale jeśli ją sobie nałożymy, a nakładanie na to ostrze jest bardzo łatwe tej nakładki, bo po prostu sobie tutaj przykładamy tak i tutaj kciukiem dociskamy i już jest, tak? I tak naprawdę dzięki tej dźwigni, tak jak wspomniałem, jest 25 mm, ale jeśli sobie to wysuniemy na maksa, to zobaczcie, że ten zasięg tej nakładki wzrasta. Tak naprawdę jesteśmy całkiem długą fryzurę na górze w stanie sobie zachować. Także strzyżenie maszynką niekoniecznie musi oznaczać, że tniemy na tak zwaną zapałkę, czy tam na jakąś recydywę. Tych nakładek mamy naprawdę dużo w zestawie. Od takich właśnie malutkich, to znaczy najmniejsza to jest 3 mm. Mamy 7 mm, 9 mm też. I tak naprawdę na każdym etapie jesteśmy w stanie tą dźwignią sobie bardzo precyzyjnie cieniować włosy, czyli nie ma takich uskoków typu 3, 5, 7 mm, jak właśnie w takich klasycznych maszynkach do 70-80 zł. Mamy też specjalistyczne nakładki, takie, które są ścięte pod skosem i możemy dzięki temu tutaj przy uszach właśnie sobie cieniować. Jako główną zaletę producent podkreśla ceramiczne, samoostrzące się ostrza i to jest już seria według Remingtona profesjonalna. Nie wiem, czy ktoś korzysta z tej maszynki w jakichś salonach fryzjerskich, czy nie. No, na pewno na takie domowe strzyżenie kilka razy w miesiącu albo rzadziej, no na pewno powinna wystarczyć na kilka lat, jeżeli nic tam się nie upali, nie zepsuje, nie przeciąży, a raczej nie ma takiej możliwości, no bo Nie strzygę tym brody, strzygę tym włosy. Włosy są zawsze świeżo po myciu, wysuszone, miękkie, także no generalnie jeżeli tutaj nie popsuje się nic z tym zasilaczem, o którym wspominałem, no będzie to maszynka i sprzęt na lata. Dlatego mogę szczerze polecić. Ja już tego używam kilka miesięcy. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda tutaj, żebyście mogli sobie znaleźć na Allegro może. Tutaj jest chyba model HC363C. Z przodu tak wygląda okładka. Mamy to w eleganckim etui, w takiej walizeczce. Tam się mieszczą właśnie nożyczki, wszystkie nakładki, pędzelki do czyszczenia. Jest też po polsku instrukcja obsługi oraz w innych językach. Ta instrukcja jest bardzo szczegółowa. Nawet są tam jakieś propozycje, co zrobić, żeby przedłużyć żywotność tej maszynki i akumulatorów. Jest tam mowa o jakimś hartowaniu baterii. Trzeba najpierw ją pokupnie naładować do pełna, potem rozładować, jeszcze raz naładować. Coś podobnie jak z baterią w laptopie. Tę maszynkę polecił mi znajomy. Kupił ją w Irlandii za funty. Pytałem, ile to kosztuje. No mówił wtedy, że 40 funtów za to dał, więc tak sobie szybko przeliczyłem, że na pewno jest to grubo ponad 200 zł. Natomiast wszedłem na Allegro, próbowałem znaleźć ten sam model, no i udało mi się wykorzystać monety, które miałem dzięki Smart i kupiłem ją za 114 zł. Remington wyposażył ten zestaw w podręczne nożyczki do strzyżenia. Są one bardzo wygodne, ponieważ mają tutaj taki haczyk, którym w prosty sposób możemy sobie po prostu tutaj położyć środkowy palec i łatwo jest strzyc. Mamy też w zestawie takie spinki, które są bardzo pomocne, jeżeli ktoś naprawdę ma taką dłuższą fryzurę, chcemy mu zrobić jedną stronę dłużej, drugą krócej, trzeba coś naprawdę tam nożyczkami wycieniować, no to możemy tymi klipsami po prostu sobie spiąć ten fragment włosów i wtedy na przykład tylko dostrzyc tam tyle, ile potrzeba na oko. Tak jak wspomniałem na początku, ta maszynka jest też wyposażona w zasilacz, dlatego możemy pracować bez obaw, że akumulator się wyczerpie. W każdej chwili możemy podłączyć to pod 230 V. To, co mi się tutaj podoba, to specjalnie wyprofilowana końcówka przewodu. Ona jest taka dość odporna na załamywanie. W Philipsie miałem już niestety takie przygody, że po prostu przy jakichś takich mocniejszych szarpnięciach gdzieś tam, no to ona się nadłamała, nie łączyła, trzeba było już coś tam lutować, izolować i tak dalej. Tutaj tak naprawdę ten problem znika, ponieważ w zależności od tego, gdzie mamy kontakt, no to sobie albo w dół, jeśli jest na górze, albo jeśli jest na dole, to wtedy w dół i ona jest wyprofilowana do góry i ten przewód się nie załamuje. Po podłączeniu do sieci mamy tutaj diodę czerwoną, która sygnalizuje nam, że na pewno jest prąd. No i tak naprawdę jedynym takim mankamentem, który jest Drobną wadą tego urządzenia jest to, że nie mamy żadnego sygnalizatora, że już się akumulator naładował. Mi to nie gaśnie, nawet jeżeli ładowałem 10 godzin, jest zawsze na czerwono. Natomiast no, słychać, że jest naładowana albo nie, no bo to słychać, jak pracuje maszynka. Po podłączeniu zawsze będzie troszeczkę na wyższych obrotach silnik pracował, zobaczcie zresztą sami. Podłączona, odłączona. Ale jak jest w pełni naładowana, to praktycznie jest na podobnych obrotach. W mojej ocenie przewód zasilający mógłby być troszeczkę dłuższy. Nie jest bardzo krótki, ponieważ ma na pewno więcej niż 1,80 m, ale gdyby miał te 2-2,5 metra, byłoby idealnie, ponieważ nie zawsze mamy możliwość podłączenia się gdzieś blisko gniazdka. Czasami strzyżemy gdzieś na dworze w cieplejsze dni, no i wtedy trzeba użyć zawsze przedłużacza. No ale nie jest to jakąś wadą, która by dyskryminowała ten sprzęt, tym bardziej, że w Philipsie wcale nie było lepiej. Zestaw jest też wyposażony w taki oto grzebyk. Ma on tutaj różne zagęszczenie ząbków, od takich większych do mniejszych. Mamy też pelerynkę taką fryzjerską. Ja to w sumie śmieję się trochę z tego, ponieważ jest to za małe, żeby przykryć całe plecy, więc i tak gdzieś tam strzygę się bez odzieży. Ale jakby ktoś chciał, no to jest tutaj taka namiastka. Można poczuć się trochę jak w salonie fryzjerskim. Zapinamy to tutaj na rzep. O, tak. Jakąś tam drobną ochronę może to świadczyć. Tymczasem zapraszam Was do komentowania, zostawienia subskrypcji, łapki w dół, jeśli się nie podobało, łapki w górę, jeśli się podobało. Być może takich testów trzeba wykonać więcej z innymi maszynkami. Następnym razem mogę ostrzyc się maszynką Philipsa, pokazać Wam, jak to wyjdzie. Natomiast jestem ciekaw, może Wy macie jakieś swoje ulubione modele maszynek, którym warto byłoby się przyjrzeć, albo jakieś techniki strzyżenia. Tak jak wspominałem, no ja strzygę się na dwa lustra. Pierwsze to jest to, w które patrzę, drugie to jest to wspomagające wsteczne. Takie lustro można sobie zamontować na przykład na wysięgniku do ściany albo trzymać po prostu w ręku. Ja nie wykorzystuję nożyczek do tego, wystarcza mi maszynka. Natomiast jeśli strzygę już kogoś, bo też się zdarza, że jestem o to proszony, no to jeśli ktoś ma tam jakieś specjalne wymagania, to tymi nożyczkami też sobie jakoś tam całkiem nie najgorzej radzę. No cóż, moi drodzy, na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że się podobało. Tak jak wspominałem, zachęcam do dyskusji, może wymienimy się jakimiś technikami strzyżenia w komentarzach. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Trzymajcie się, hej!